Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku mojego bloga. Kontynuujemy podróż po komitetach wyborczych, które będą ubiegały się o miejsca w Radzie Miasta. Dziś rozmawiam z przedstawicielem Komitetu Platformy Obywatelskiej i kandydatem na burmistrza, wicestarostą, panem Jackiem Zalewskim. Dzień dobry, panie starosto.
Witam serdecznie, witam.
Jak się panu podoba nowa ordynacja wyborcza, która zakłada bezpośrednią walkę kandydatów w gminach?
Znaczy bardzo się podoba, odpowiadając krótko. Oczywiście i Platforma, zresztą ja sam od dawna byłem zwolennikiem takich rozstrzygnięć. Uważam, że okręgi jednomandatowe są najlepszym rozwiązaniem. Tam nie liczą się pieniądze, nie liczą się znajomości, nie liczą się kolejności na listach, a liczy się praca poszczególnych osób i poprzez pracę radnych, kandydatów można tutaj osiągnąć sukces wyborczy.
Niemniej jednak wielu znanych polityków wycofuje się z tej bezpośredniej walki i idzie na przykład do Rady Powiatu. Czy ma pan jakąś teorię, dlaczego tak się dzieje?
Znaczy nie wiem, dlaczego się wycofują. Znaczy ja również kandyduję do Rady Powiatu i można by powiedzieć, że się wycofałem z miasta, z tym, że uważam, że jeżeli poważnie myślę o kandydowaniu na burmistrza, to raczej równoległe kandydowanie do Rady Miasta byłoby nieporozumieniem, ponieważ okręgi jednomandatowe powodują to, że sukces wyborczy na burmistrza powodowałby konieczność przeprowadzenia wyborów do Rady Miasta ponownie.
Uzupełniając.
Tak. Dlaczego inne osoby się decydują? No, trudno mi powiedzieć. Może, może jest potrzeba wzmocnienia list tych powiatowych. Powiat dalej jeszcze funkcjonuje na zasadzie proporcjonalności, dalej decyd- decyd- są listy wyborcze i dalej pracuje cała grupa na sukces wyborczy.
Mhm. Są już ogłoszone listy kandydatów. Łatwo policzyć, ilu radnych, na ilu radnych możecie liczyć w Radzie Miasta?
Czy łatwo policzyć?
Tak, policzyć, przewidzieć
Znaczy miejsc, miejsc mamy, miejsc mamy dwadzieścia jeden. Decydując się na kandydowanie na burmistrza, również brałem pod uwagę osoby, które mogę zaprosić albo które poprosiłem o kandydowanie razem ze mną, bo uważam, że, że samorząd to jest praca zespołowa. Przedstawiliśmy jako Platforma dwudziestu jeden radnych i uważam, że tych dwudziestu jeden radnych naprawdę ma, ma możliwości i predyspozycję, potencjał do tego, żeby powalczyć o dobry wynik wyborczy.
i żeby zdominować Radę Miasta, tak?
Nie, to nie chodzi o dominację, chodzi o sprawne i skuteczne działanie dla mieszkańców.
Nie chodzi. Mhm. Y Jaka będzie kampania wyborcza? Bo na razie yy, cicho, niewiele się dzieje, niewiele się dzieje, tak, wizerunkowo.
Wizerunkowo. Na razie wizerunkowo.
Yy, proszę mi powiedzieć, bo yy, dość długo zwlekał Pan z ogłoszeniem swojej kandydatury yy, jako kandydata na burmistrza. Yy, czym było to spowodowane?
Wrócę jeszcze do tej wcześniej, jaka będzie kampania.
Mhm.
Kampania będzie spokojna, merytoryczna. Myślę, że w takich miejscowościach jak Lubartów ludzie cenią sobie w to, że ktoś do nich mówi językiem zrozumiałym, językiem propozycji, a nie językiem walki i agresji w stosunku do swoich kontrkonkurentów.
Mhm.
Drugie?
Drugie było, dlaczego tak długo zwlekał Pan z ogłoszeniem?
Aha. Znaczy ja już, ja już odpowiedziałem po, po części wcześniej, decydując się na kandydowanie, również chciałem zaprosić do współpracy ludzi, którzy popierają mnie, popierają moje pomysły. Razem zbudujemy jakąś, jakąś wizję Lubartowa. Myślę, że decyzja już powstała dawno, a tak naprawdę ta, ta formalność jakby było tylko ogłoszenie tej, tej decyzji.
Chodzi mi o to troszkę, bo w poprzednich wyborach dość szybko, że tak powiem, ruszył Pan z wielkim plakatem na jubilacie, także było od razu, od razu wiadomo, że Pan kandyduje i był Pan jednym z pierwszych, którzy to ogłosili. Natomiast zastanawia mnie ta taktyka, dlaczego tak późno? Czy to jest spowodowane tym, że był, były jakieś inne kandydatury? Czy potrzeba wywołania jakiejś tajemniczości?
Znaczy, trochę, znaczy to jest pewna strategia również kampanii wyborczej. Myślę, że tutaj jakby jej nie trzeba do końca zdradzać. Wtedy postanowiliśmy jakby być pierwszymi, pokazać wizerunek osoby na burmistrza, kandydata na burmistrza w tamtych wyborach. Dzisiaj z pozycji wicestarosty również myślę, że, że jakby ten pośpiech był niepotrzebny. Jednak tutaj postanowiliśmy postawić na dobre przygotowanie i komitetu, i programu wyborczego i dopiero wtedy merytorycznie wystartować z kampanią wyborczą.
Rozumiem. Podczas konsultacji w sprawie Drogi Wschodniej powiedział Pan, że mógłby wymienić pięć ważniejszych inwestycji niż Droga Wschodnia. Jakie to inwestycje?
Przede wszystkim miejsca pracy, czyli tutaj jakby cały, cały cykl działań zmierzających do tego, żeby powstawały miejsca pracy. Kolejny ważny temat w Lubartowie do rozwiązania to, jak zatrzymać młodych ludzi. Mamy konkretne pomysły rozwiązania, może trochę później o tym. I, i to jest jakby najważniejsze. Poza tym potrzeby inwestycyjne, ja to mówiłem również na tym spotkaniu, potrzeby inwestycyjne chociażby w infrastrukturę tą drogową, na osiedlach, na ulicach osiedlowych są tak duże, że, że jakby to uważam za, za priorytety dzisiaj. Droga wschodnia jest przedsięwzięciem bardzo skomplikowanym, bardzo drogim, no i wymaga, tak jak to pokazały konsultacje, jednak dalszych rozmów z mieszkańcami.
Inni przedstawiciele Platformy Obywatelskiej są zwolennikami tej drogi.
Czy tu jest jakiś rozdźwięk, czy jak to wygląda?
Nie, znaczy nie, nie ma rozdźwięku. Ja nie mówię, że jestem przeciwnikiem drogi wschodniej.
Mhm.
Droga wschodnia jest to pewien skrót myślowy, który trochę budzi emocje niepotrzebne. Na pewno nie obwodnica, na pewno nie droga dla samochodów ciężarowych. Ma być to droga lokalna, rozwiązująca nasze lokalne potrzeby, potrzeby naszych mieszkańców.
Rozumiem. Czy możemy wspomnieć, możemy jakoś powiedzieć parę słów na temat programu, z jakim idziecie do wyborów? Jakie są główne punkty tego programu? Widziałem dzisiaj na autobusie, że komunikacja bezpłatna jest jednym z takich haseł.
Tak, znaczy jest między, między innymi, między innymi tak.
To jest hasło, czy,
Znaczy mówimy tutaj jakby, to jest jeden z elementów, który chcemy poruszyć o, o jakby o poprawie komunikacji w mieście, tak, czyli likwidacji korków, przy, przyjaznego układu komunikacyjnego miasta. Mamy tutaj na myśli nowe drogi, chociażby to osiedlowe, czy ulice, które rozwiązują pewne tematy, problemy komunikacyjne. Lepsza organizacja skrzyżowań. Mamy jeden wielki problem na skrzyżowaniu ulicy Lubelskiej z Cichą. To, to, to wymaga rozwiązania, czyli jakby mówimy tutaj o komunikacji w mieście. Między innymi uważamy, że prze, przekierowanie jakby ciężaru potoku pasażerów na komunikację miejską zorganizowaną spowoduje mniejsze korki w mieście.
czy możemy się spodziewać, że jeżeli będzie Pan burmistrzem, to będziemy mieć kolejne rondo, do którego Pan tym razem dołoży swoją, swoje starania, żeby powstało?
Znaczy ja, ja, ja przez cztery lata odpowiadałem za drogi, trochę, trochę mi pozwoliło to poznać tą, tak, w powiecie tą tematykę.
W powiecie.
Nie chciałbym mówić jakby dzisiaj rozstrzygać, czy to będzie rondo, czy to będzie skrzyżowanie ze światłami. Uważam, że jakby dobre rządzenie i racjonalne podejmowanie decyzji wymaga przemyśleń i planów. Są fachowcy, są ludzie, którzy się na tym znają. Myślę, że trzeba po prostu takie koncepcje, ale tutaj dla całego miasta. Dla całego miasta przygotować, która poprawi układ komunikacyjny z tymi drogami, które już dzisiaj mamy.
Mhm. Poza komunikacją, jakie inne punkty programu?
No tutaj, tak jak wspomniałem o tych młodych, tak chcemy wyjść do, z propozycją do osób młodych, ale też i nie tylko, bo, bo chyba ten problem nie dotyczy tylko osób młodych, czyli mieszkania. Uważa, uważam, że jakby ta możliwość pozyskiwania środków finansowych przez osoby młode, czyli, czyli ta zdolność kredytowa, czy jakby borykanie się z problemami połączenia spłaty wysokiej raty kredytowej i utrzymaniem rodziny, postanowiliśmy zaproponować mieszkańcom Lubartowa, młodym mieszkańcom Lubartowa system, plan tanich mieszkań.
Tanich mieszkań. To brzmi ciekawie.
Chcemy, chcemy, mamy pewne pomysły, mamy pewne rozwiązania. Te Te rozwiązania też funkcjonują w innych miastach i na bazie tych doświadczeń chcemy również w Lubartowie stworzyć taki system budowy mieszkań dla młodych ludzi.
Mhm. O szczegółach tego przedsięwzięcia porozmawiamy przy następnej naszej rozmowie, ale temat jest bardzo ciekawy. Chciałem zapytać, gdzie by Pan chciał po wyborach pracować? W pałacu, w pałacu czy w ratuszu?
I wszędzie, wszędzie, wszędzie dobrze.
Wszędzie dobrze.
Znaczy, podejmując decyzję na, do, o kandydowaniu na burmistrza, znaczy jest to bardzo odpowiedzialna decyzja i bardzo, bardzo przemyślana. Uważam, że przed nami, przed, przed samorządami i powiatowymi, ale też głównie miejskim, okres wielu wyzwań i, i szans. I te szanse trzeba wykorzystać. Bardzo duże środki europejskie.
Mhm.
Ten, ten okres się już nie powtórzy. Jeżeli nie przygotujemy samorządu miejskiego do tego, żeby te środki aplikować, pozyskiwać, no to stracimy szansę. Uważam, że pokazałem, będąc w powiecie, odpowiadając za bardzo ważne działy funkcjonowania samorządu powiatowego, że, że potrafię to robić. Uważam, że teraz mogę przydać się mieszkańcom Lubartowa. A jako mieszkaniec Lubartowa bardzo mi zależy na dobru tego miasta.
Mhm. Zapytam jeszcze o y, szansę rozwoju miasta, bo często Pan wspomina o swoich, może nie często, ale jak, jeżeli słychać Pańskie wypowiedzi, to o tych właśnie jakichś takich dalekosiężnych strategiach. Możemy coś na ten temat powiedzieć? Jakby Pan widział strategię rozwoju miasta?
Też nie chciałbym być jakimś, jakby to powiedzieć, specjalistą, prorokiem do tego, jak to powinno wyglądać.
Czy, czy to...
Na pewno musimy dążyć do tego, żeby skomunikować miasto Lubartów z Lublinem.
Mhm.
Szansa rozwoju miasta musi się wiązać z szansami rozwojowymi Lublina. Jakby to ma być wspólny jeden organizm, dobrze się uzupełniający. Po to ta strefa ekonomiczna, dalszy rozwój tej strefy ekonomicznej, może te tanie mieszkania dla młodych ludzi, którzy nie, nie chcą mieszkać w Lublinie, a w takim przyjaznym mieście jak Lubartów mogliby zamieszkać, korzystając właśnie z tej infrastruktury, ze szkół, z przedszkoli, dobrze przygotowanych dla, dla młodych ludzi. Więc w tym kierunku rozwój miasta, wykorzystać potencjał turystyczny, wykorzystać potencjał Kozłówki, potencjał Kocka, potencjał naszych zabytków. Również dlatego mamy propozycję stworzenia może marki Lubartowa, czyli tak zwanej, my to sobie na roboczo na razie nazwaliśmy Doliny Aktywności, po byłej kopalni piachu na ulicy Lipowej. Chcemy ten teren przeznaczyć pod inwestycje, ale pod określony cel, pod rozrywkę i wypoczynek dla całych rodzin, żeby tu powstał park rozrywki dla mieszkańców Lubartowa, ale myślę, że również jeżeli to będzie dobrze zorganizowane i atrakcyjne, to przyciągnie też i mieszkańców i z Lublina, i z okolic.
Mhm. Chodzi mi o jeszcze współpracę z powiatem. Widzi Pan tu jakąś szansę na nawiązanie współpracy z powiatem dla rozwoju też miasta, no bo to jest jednak układ naczyń połączonych, można powiedzieć.
Czy
Bo tak jak są zarzuty na przykład, że w Biedronce nie pracują mieszkańcy Lubartowa, ale pracują mieszkańcy powiatu i dzięki temu jest szansa na to, żeby to bezrobocie i spadło w całym powiecie.
Mi bardzo bliska jest idea samorządności, idea współpracy i, i, i takiej wspólnej pracy dla dobra mieszkańców. Nam w powiecie udało się odnieść sukces nie dlatego, że byliśmy tacy mądrzy i tacy wspaniali, tylko dlatego, że potrafiliśmy porozumieć się z samorządami i z wójtami, a przez to zwiększyliśmy nasze szanse na pozyskiwanie środków z zewnątrz. Dzięki takiej współpracy udało się pozyskać znaczne środki finansowe, chociażby na drogi. Czy współpraca z miastem? Nie, nie chciałbym oceniać współpracy z miastem, czy ona była dobra, czy zła. Na pewno mogłaby być lepsza. Było parę takich tematów gdzieś poruszanych, które nie udało się zrealizować, chociażby w tym temacie komunikacji, budowy dróg, przebudowy dróg. Lepiej nam to wychodziło z wójtami. Dzisiaj mamy taką sytuację, że jestem kandydatem na burmistrza i jestem przekonany, że będę w stanie z władzami powiatowymi, jakie one by nie były, tak się dogadać, żeby to miasto mogło się rozwijać łącznie z powiatem.
Rozumiem. Na koniec zapytam o cel wyborczy. Jakie są, jaki jest cel? Jaka liczba, powiedzmy, radnych by usatysfakcjonowała Pana i byłaby takim właśnie zrealizowaniem zamierzeń?
Uprawianie polityki służy do tego, żeby mieć wpływ na otaczającą rzeczywistość. Żeby ją mieć, żeby mieć ten wpływ, trzeba mieć władzę. Uważam, że po to kandyduję, żeby wygrać te wybory na burmistrza i również tak samo rozmawiam z osobami, które ze mną kandydują do mojego. My mamy wygrać te wybory. Czy to będzie pięć, dziesięć, jedenaście, to nie ma znaczenia. Każda osoba ma czuć, że może wnieść coś do Rady Miasta i ma potencjał, żeby w tej Radzie Miasta fajnie funkcjonować.
Rozumiem. Mi w takim razie pozostaje życzyć Panu zrealizowania tych celów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję Państwu.
Okej.